Jaki duży! Na feder. Mam go. Jest. Mam go. Kurde. Zimno mi spodnie muszę założyć. Cześć Wam wszystkim, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Wędkarstwo Giętka Wędka. Ja znajduję się na całkowicie nowej wodzie. Jest to woda zasadą złów i wypuść. Stara kopalnia gliny, więc może być tu bardzo głęboko, ale zobaczymy. Będę łowił tu pierwszy raz. Przyjechałem z metodą i do wieczora będzie to zwykły method feeder z drobnymi przynętami, a wieczorem zarzucimy już grubsze zestawy karpiowe, więc mam nadzieję, że uda się coś złowić. Trzymajcie kciuki, bo tak jak mówię, to jest rozeznanie dopiero. Ale jak są ryby, to powinny brać. Teraz przygotowuję stanowisko pod metodę. Ale dlaczego tu są sygnalizatory? Z tego względu, że później to wszystko tylko obrócę na wprost. One w tym momencie będą wyłączone. Wskazywała będzie tylko szczytówka przy federze, ale w nocy damy karpiówki. Wszystko wyprostuję Włączę sygnalizatory, centralkę będę miał w kieszeni i jak będzie jakieś branie, to będę mógł przybiec i zaciąć. A stanowiska nie będę musiał składać, od rana sobie zacznę znowu wędkowanie na method feeder z wędkami feederowymi. Pelet z Genloga. Lubię łowić na ten pelet, bo się rewelacyjnie klei i zawsze się fajnie rozsypuje. A jak chcę zmienić smak, bo tutaj jest niby podleszcza, wystarczy, że dipu jakiegoś naleję i będzie już zapach i smak zmieniony. Zmiana miejscówki. Tam przez kilka godzin nic nie brało. Jestem na kolejnym stawie. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Na metodę będę próbował, jeśli jakieś branie się pojawi albo wskazania, to zostajemy do jutra, a jak nie, to lecimy dalej. Mam jeszcze w zanadrzu jedną wodę. Druga sprawa wędkowania na takiej wodzie nie będzie zbyt prosta. Słuchajcie, przytnę jakąś rybę. Mam niewielkie haczyki na tej metodzie i muszę przeciągnąć je przez te wszystkie zarośla tutaj do mnie z powrotem, więc nie będzie to <laughs> na pewno bardzo proste. I chyba będzie trzeba zwiększyć haki, ale na razie poczekajmy na jakiekolwiek wskazania. Będą ryby, będą brały, zwiększę trochę hak i zwiększę przynętę. Łatwiej będzie mi przeciągnąć ją przez tę lilię oraz taką moczarkę, która gdzieniegdzie wychodzi. Jestem już rozłożony, wędki zarzucone i powiem Wam, że w takich zaroślach ciężko jest znaleźć miejscówkę, ale patrzcie, jak ładnie się tam już coś spławiło. Dużo rzucania, aż w końcu zaklipowałem tam, gdzie trzeba i wędki karpiowe muszę tak samo rzucić wieczorem, te same miejsca, gdzie nie ma tam żadnych zaczepów. No i czekamy, zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze w takich zaroślach nigdy nie łowiłem, więc miejmy nadzieję, że będą ryby. Udało mi się przyciąć dużą rybę. I żyłka była zaklipsowana. Ta ryba tak wygięła wędkę, że jak odklipsowałem, to, to mi aż przecięła skórę w kilku miejscach na ręce. Po pobraniu się tam rzuciła konkretnie. Kurde, tu jest pełno zaczepów, pełno trawy, ale idzie w naszym kierunku. Powoli idzie w naszym kierunku. Z tą trawą, z tym wszystkim. Dobrze, że mam też duży podbierak rozłożony. No i teraz najgorsze przed nami, bo tutaj jest pełno trawy. Kurde, no uczucie takie, jakby była wielka, naprawdę na początku.
Nie ma wyjścia, trzeba się poświęcać. Ryba, nie wiem, widzicie tam co się dzieje, to będziecie zaraz widzieli, jak będę w wodzie, bo jest płytko i jest zaczep. A jest piękna ryba tam stoi w tym zaczepie. Idem. Ryba jest, w zaczepie siedzi, widzę ją, macha ogonem. O, ja w gaciach na żywo. Niech będzie. Ale w butach włażę, a po na boso, cholera. Mam nadzieję, że tam mnie nic nie zeżre. O, zimna woda. Plum, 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 plum. Plum, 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 plum. Kurde, jakie badyle. O, wyszła, wyszła. Jest, dobra. To nie muszę. O, a wyłazimy. O, kurde, ja w gaciorach. Ale nie muszę w tej zimnej wodzie siedzieć, chociaż... O! Ja nie wiem, że znowu wlazła w zaczep. To jest duża ryba, wam powiem, duża. Ale piękny czarnuch. O kurczę, chodź tu, chodź. Już masz dość, widzę. O, ręka mnie już boli. Chodź, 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 chodź. Jaki duży. Na feder. Mam go. Jest. Mam go. Kurde. Zimno mi, spodnie muszę założyć. Mam go. Już nie ucieknie. Ha, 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 zimno mi.
I kurde, giętki w gaciach, kurczę, rybę holuje. Jest, ryba jest już w podbieraku. O, zimno mi jak diabli. <laughs> Trochę gacie sobie zmoczyłem, mimo wszystko już miałem tam wchodzić za nim, ale on nagle odskoczył z tego zaczepu i on był tylko w tych liliach, więc udało się go wyciągnąć. Cudem, bo to jest ryba, no myślę, że z dziesięć kilo będzie miała, więc fajnie, fajnie. Zważymy ją zaraz, no i zobaczymy, co to. Obejrzymy ją dokładnie, damy ją na matę, bo jestem trochę podekscytowany z tego wszystkiego. Ale cel już został osiągnięty. Udało się z trudnej wody przy zarośniętym, można powiedzieć, zbiorniku lilie i inne zarośla, które po drodze musiałem mijać, wchodzić do wody przez zaczepy z płytkiej wody. Ładny karp. Zaraz go zważę, ile będzie miał, ale najpierw chciałbym wam go pokazać, o ile się da pokazać. O. Jeszcze go polejemy wodą. Proszę bardzo. O. Piękna ryba. Zaraz ją zważymy. Myślę, że około dziesięć kilo na pewno tutaj będzie. Ale na feder nie jest łatwo wyciągnąć taką rybę jeszcze z wody z takimi zaczepami. Ja z siebie jestem zadowolony. A wy ze mnie jesteście zadowoleni? osiem dwieście odjąć siedemset, siedem i pół kilo. Idziemy do wody. Wracamy. Dziękuję Ci bardzo za to, że wzięłaś. O. <laughs> Ale pięknie płynie. W międzyczasie, jak wyciągnąłem tego karpia, wziął potężny lin na drugą wędkę i nie pamiętam już, czy to nagrałem ten hol, czy nie, ale chcę Wam pokazać tą rybę i zaraz ją też wypuszczamy i bawimy się dalej. Mam nadzieję, że ta passa będzie jeszcze trwała. Nie chcę się poddać. Około czterdziestu sześciu centymetrów, ale zobaczcie, jaki on jest gruby. To jest moja dłoń, a tu jest jeszcze jego brzuch. Spasiony taki. Chyba przed tarłem są, napompowany strasznie, wam powiem. O, wypadnie. No chodź, hop.
Powiem Wam, że działo się i to sporo. Dwa fajne duże liny, leszcz i ładny karp siedem i pół kilo, więc jestem bardzo zadowolony z tego wypadu. To nie koniec, bo zostaje do jutra, więc jeszcze wiele, wiele się może wydarzyć. A łowię na wodzie, która ma, nie wiem, ze trzydzieści czterdzieści centymetrów głębokości, więc tak czułem, że właśnie w takim miejscu trzeba szukać fajnych ryb na trudnych wodach. No i tak wyszło. Jakaś żwirownia stara, glinianka czy coś w tym rodzaju, zarośnięta jak diabli, a trafiłem na te ryby. Jestem z siebie mega dumny i dla mnie już jest ta wyprawa zaliczona na sukces pełen. Jednak co sobie będę żałował, do jutra się mogę jeszcze pobawić.
Rangers. To jest dziesiątka. Duo Mango. Nie, Duo Mango. Rangers to Orange Chocolate. Gdzie jest to opakowanie? O, znajdziecie je w Roachu. Pelecik dwa milimetry od Genloga. Dziś mam chyba tu opakowanie, już Wam pokażę, jeszcze trochę zostało. I to wszystkie ryby dzisiaj, no taką prostą mieszankę bez żadnego udziw-, udziwniania i dodatków. O, by się wysypał, by było niedobrze. Tylko nabijamy jedno w drugie i wędkujemy.
Chciałbym Wam teraz powiedzieć, jak się udało dobrać do tych ryb, bo nie zawsze tłumaczymy, jak to robimy, jak to łowimy, a może jesteście ciekawi. Tutaj jest bardzo ciężko, z tego względu, że jest dużo moczarki i tych lilii, i tych zarośli, kape-, kapeluszy pełno na wodzie. Zarzucałem w tamtym kierunku zestawy i znalazłem sobie dwa miejsca, gdzie nie ma w ogóle żadnej trawy. Są to niewielkie, jakieś zakola, może to są miejsca, w których żerują ryby, może ktoś to wcześniej wyczyścił, cholera wie. Ale wykorzystałem sobie ten moment. Rzuciłem metodą, zaklipsowałem w tym miejscu i cały czas podawałem towar, cały czas to samo miejsce. Na jednej i na drugiej wędce. Odległość, nie wiem jaka tam będzie dokładnie, dopiero będę odmierzał. I chcę na wieczór zarzucić wędki karpiowe i chcę, żeby moje zestawy leżały idealnie w tym samym miejscu, w którym mam rzucone te metody. Więc muszę teraz wyciągnąć wędkę i odmierzyć odległość. I mamy branie przy okazji na lewej wędce i wyciągniemy może jakąś rybę, a później będziemy kontynuować. Szarpało, szarpało. I nie wiem teraz, czy siedzi, czy nie siedzi.
Chyba się wypięła. To nic, ale ściągniemy ten zestaw. Nie, jest. Jest ryba. Możliwe, że to lin, bo w tym miejscu liny biorą i czuję, że jest opór i jest ciężka. Więc może to być ładny lin. Czekamy, aż wyjdzie do góry, bo wchodzimy w zarośla w tym momencie, dość gęste. Ciężko będzie ją przeciągnąć. Weźmiemy sobie podbierak i pójdziemy w inne miejsce. O tutaj. Nie, to będzie spory leszcz. Chyba. Bo nie widzę, bo zarośla też ciągnę. Nie, karp. I to niewielki. No i dobrze, rybki biorą. Już Wam pokazuję. Bardzo malutka. Tego branie też takie ospałe. O, zobaczcie. Teraz taki maluteż, maluszek. Widzicie? Niewielki. dwadzieścia pięć centymetrów, może trzydzieści do wody. Wracając do naszej poprzedniej rozmowy, zobaczcie, teraz będę odmierzał na tej wędce federowej odległość, żeby karpiówkę mieć zaklipsowaną w tym samym miejscu. Do tego wystarczą nam dwa zwykłe patyki, nie muszą to być jakieś specjalne zestawy do odmierzania odległości. Wbijamy dwa patyki odległości jakieś dwóch, trzech metrów, pięciu od siebie i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I zobaczcie, nie wiem, czy to będzie teraz widać, ale osiem takich rund dookoła patyków na styk. No i ściągamy. I tutaj mam klipsa, czyli jestem w miejscu, tak? Tak, zgadza się. W miejscu, gdzie rzucam lewą wędką. Teraz to wszystko zbieram, jeszcze raz sobie liczę dla pewności. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć długości między słupkami, które mam tutaj wbite tymi dwoma patykami i na lewej wędce dziewięć długości, więc ja zapamiętuję sobie, że mam te dziewięć długości. Teraz odmierzę tak samo na wędce karpiowej i to zaklipsujemy. Zrobiłem dziewięć rund między słupkami, mam tą samą odległość i teraz zapamiętuję. Na lewej wędce dziewięć rund. A dlaczego muszę to zapamiętać? Z tego względu, że na noc, jak już zarzucę tą wędkę, dobiję do klipa, wpadnie do wody, muszę tego klipa ściągnąć, ustawić na, na wolny bieg, aby sygnalizator, yy, jak będzie rolka od ryby, od karpia, żeby wybierał sobie oczywiście z kołowrotka i sygnalizator yy, sygnalizował branie. I muszę pamiętać, że jest dziewięć odległości, bo będę chciał zarzucić po tym braniu ponownie, prawda? To będę musiał znowu na tych patyczkach, co tutaj mam rozstawionych, zrobić dziewięć rund dookoła nich i będę miał identyczną odległość, po czym znowu zakładam klipsa, rzucam, po zarzuceniu ściągam klipa, sygnalizator i heja z powrotem czekać na branie i drzemać sobie w nocy. Słońce zachodzi, zaczyna robić się zimno, mimo że już jest po weekendzie majowym, to zapowiadają <laughs> przymrozek dzisiejszej nocy. Dlatego ściągam już federy, zarzucam karpiówki, idę się zagrzać do samochodu, jakiś film i relaks, czekamy na rolkę.
Chciałbym teraz Wam pokazać obydwa zestawy. Tu założyłem Orange Chocolate, jest to Rangers, tylko taka wersja piętnastka, już większa. A tu już jeszcze grubiej, w tym miejscu, gdzie karpia złowiłem, pójdzie taki wafters o smaku Scopex z jeszcze większym haczykiem. No i tutaj będzie można już targać ryby na jednym i drugim zestawie przez te zarośla, bez problemu żadnego.
Dobra, jedna wędka już jest zarzucona, zarzucam drugą. Klips założony, założony. Możemy rzucać. Leci pięknie. I teraz patrzcie, klipa, klipa sobie ściągam. Odkręcam, żeby był luz. Ustawiamy na sygnalizator. Jest miodzio, tu się trzyma. Zbieram tylko ten nadmiar, jaki tam gdzieś się pozostał. Jak słyszeliście, obydwa zestawy grają. Chowamy sobie fotel.
Plecak zabieram ze sobą. Fotel zamykam. Tu jeszcze w środku ten mój ręczniczek rozłożę. Żeby tu mi nic nie zmokło, w razie czego. Hop, zakręcam. Na jedno wystarczy. Idę oglądać film i się relaksować.
Zobaczcie, co się dzieje w tym miejscu, gdzie wędkuję. Ryby wyskakują z wody. A przed chwilą miałem pika, ale to chyba one robią tą ocierkę, bo idealnie w tym miejscu... O, jeszcze tu coś się wydarzyło. Słuchajcie, ta woda się zaczęła aż gotować. Wszędzie jakieś spławy. Patrzcie. No drobne ryby, bo drobne, ale wariują jak szalone. A między nimi łowiłem te duże. Patrzcie, skaczą, hop, hop, hop. Dobrze, im więcej ryb w jeziorze, tym lepsze brania dla wędkarza.
Dobra, leszczu, płyń sobie. Powiem wam, że spora jest ta kulka, ten wafters. Że taki leszcz wziął, zobaczcie sami, tak szybko. Tylko wpadło do wody i od razu branie. Czekamy na karpie.
Witam wszystkich o poranku. Trzy rolki miałem, trzy ryby były na haku i trzech ryb nie wyciągnąłem. Ale to już były fajne ryby. Za dużo tej trawy poszły mi tutaj w prawo. No i niestety nie wyciągnąłem z tej trawy. Stawały mi cały czas w zaczepach. No i się spinały. Nie, nie zerwałem żadnego zestawu, tylko po prostu się spinały. Ale muszę teraz poprzerzucać i zacząć wszystko od nowa.
Piękny poranek, słońce już wyszło, więc można się wynurzyć z samochodu. Pospałem całą noc, miałem trzy fajne brania, tak jak mówiłem wcześniej. Ale czas zarzucić znowu federy, ściągnąć już te grubsze zestawy. No i bawimy się dalej, może jakieś liny, leszcze i inne rzeczy, inne ryby się pojawią. W międzyczasie może bonus jakiś karp. Jakąś rybę. Chyba będzie coś większego, wiecie? Albo mam ją w zaczepie. Ale czuję, że coś tam się rzuca. O. <laughs> Piłem mniejszą przynętę i od razu coś się zadziało. Chyba mam ją w zaczepie i dlatego tak ciężko idzie. Ale jak się przez niego przebijemy, to będzie już nasza. Nie, chyba jest duża ryba, wiecie? Cholera wie teraz. Z tyle zaczepów, grążeli. No tutaj niestety trzeba używać siły. Coś jest fajnego, na pewno. Fajnie by było to wyciągnąć. Powoli się zbliża do nas.
No i mamy go. Mniejsze przynęty sprawdzają się chyba lepiej. O kurczę. O, będziemy ważyć. Będziemy ważyć. Na pewno. Będziemy ważyć. Nie spodziewałem się, że będzie taki duży. Zobaczcie sami, nawet się nie spodziewałem, że będzie o dwieście siedemdziesiąt pięć gram cięższy od tego wczorajszego. Piękna ryba, ale że ona jest większa niż tamten wczorajszy, to jestem w szoku. Jak się ponapinała, zobaczcie. O dwieście gram jest cięższa. Tamten wczorajszy miał siedem i pół, a ten ma, dokładnie ten ma siedem kilo siedemset siedemdziesiąt pięć gram. Udało mi się wyciągnąć go bardzo szybko. Jestem aż zdziwiony, że tak, tak to wyszło. Piękna ryba. Już teraz to było tak bez emocji, bo ryba spokojnie zbliżała się do brzegu, nie wariowała tak jak tamta wczorajsza. Jakoś udało mi się ominąć te najgorsze zaczepy i z tego względu mniej emocji, ale ryba większa. Powoli zbieram się już do domu, ale na lewej wędce była ocierka. To znaczy, że coś pływa dookoła przynęty, pobiera pelet, ale jeszcze nie trafiło na kulkę, która jest w podajniku albo obok tego podajnika.
Jeszcze tak z pół godzinki chcę posiedzieć i iść do domu, więc może coś jeszcze strzeli, jakiś leszcz, lin. Już nie myślę o jakimś nie wiadomo jakim karpiu. No i nadszedł ten czas, aby się pożegnać z tym przepięknym zbiornikiem. To była wspaniała przygoda, rewelacyjna zabawa. I jeszcze tutaj na pewno wrócę, a wy nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, bo będzie się działo w tym roku.
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!